5 czerwca w sali rycerskiej Kętrzyńskiego Zamku odbyła się Gala Olimpijska z Wiedzy Fizycznej. Uroczystość została zorganizowana w 150. rocznicę urodzin Wilhelma Wiena, naukowca, który w młodości był związany z Rastenburgiem, zdobywcy Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki w 1911 roku. Zaproszonych gości powitał Eugeniusz Tokarzewski, pomysłodawca Olimpiady z Fizyki oraz przewodniczący Miejskiej Komisji Olimpiady Wiedzy Fizycznej, który za chwilę wyjawił nazwiska współczesnych Wienów.
W kategorii szkół gimnazjalnych 9 szkół, w kategorii szkół ponadgimnazjalnych 5 szkół. Łącznie rywalizowało ze sobą 14 szkół. Kto uzyskał pierwsze miejsce? Kto drugie? Kto trzecie?
Nagrody i wyróżnienia wręczyli Krzysztof Hećman, burmistrz miasta Kętrzyn oraz profesor doktor habilitowany Adam Doliwa, gość honorowy Gali Olimpijskiej. Puchary burmistrza miasta Kętrzyn w punktacji zespołowej zdobyło Gimnazjum imienia Adama Mickiewicza w Reszlu oraz Prywatne Liceum w Kętrzynie. Na zakończenie gali mogliśmy wysłuchać wykładu profesora doktora habilitowanego Adama Doliwy i poznać odpowiedź na pytanie, jak zmierzyć temperaturę gwiazd.